Witajcie, matura CKE 2025 roku, oczywiście z fizyki, zadanie 12, to już ostatnie zadanie. Izotop plutonu o symbolu PU, liczba masowa 238, liczba atomowa 94. Ten izotop ulega rozpadowi promieniotwórczemu w wyniku przemiany alfa. Podczas rozpadu jądra tego izotopu powstają tak cząstka alfa oraz jądro pewnego pierwiastka, który oznaczamy jako X. Co mamy tutaj przyjąć? Więc tak, iloraz masy jądra pierwiastka X i masy cząstki alfa wynosi w zaokrągleniu 58,5. W chwili tuż przed opisanym rozpadem jądro plutonu było nieruchome. Tak? I wartość prędkości jądra pierwiastka X i cząstki alfa, które powstały po rozpadzie jądra plutonu, są dużo mniejsze od wartości prędkości światła w próżni. Co tutaj jest ukryte pod tą informacją? No, fakt, że możemy skorzystać tutaj z równań fizyki klasycznej, prawda? Prędkość determinuje, czy operujemy wzorami z fizyki relatywistycznej, czy z klasycznej. Tutaj zastosujemy wzory z fizyki klasycznej, oczywiście odpowiadając na poszczególne zadania. Tu już zadanie 12.1. Poniżej przedstawiono schemat rozpadu alfa jądra plutonu, o którym była mowa. Zobaczcie, tutaj mamy rozpisać schemat i znaleźć symbol tego nowo powstałego pierwiastka. Tak? Treść uzupełnij powyższy schemat tak, aby powstało równanie rozpadu alfa. Wypisz wykropkowane miejsca w schemacie właściwe liczby atomową i masową, a pod schematem symbol i nazwę pierwiastka, czyli można powiedzieć, że klasyk rozpadu atomowego. Myślę, że zadanie dość proste. Zaraz sobie z nim poradzimy, ale zanim to zrobimy, przypomnijmy sobie, jak to było z tym rozpadem alfa. Rozpad alfa to jest dość prosty mechanizm, to tak jakby od macierzystego jądra oderwać cząstkę helu. Tak? Tutaj macie obrazek z mechanizmem, znalazłem to na takiej stronie. Tak, czyli tu jest macierzyste, można powiedzieć, jądro atomowe, cząsteczka alfa, kolorami ładnie zaznaczone, że te niebieskie kuleczki to są neutrony, tak, czyli są dwa neutrony, dwa protony, prawda? No i tutaj to zubożone jądro, które nam pozostaje. W równaniu możemy to tak zapisać, prawda? To jest jądro macierzyste tutaj z lewej strony, tak? I ono rozbija się na, tak jak powiedziałem, cząstkę helu i tutaj jest to już to zubożone jądro. Jeżeli chodzi o liczby, liczba masowa, prawda? A ona tutaj zmniejszy się o 4, prawda? Bo tutaj czwórka zostanie nam przy helu, prawda? A liczba atomowa Z zmniejszy się o 2 w tym miejscu, ponieważ dwa protony zabierze nam cząstka alfa, tak? Tak Tak jak tutaj mamy na schemacie. Jeżeli to już wiemy, no to rozwiązanie zadania będzie bardzo proste. Teraz już dopiszemy tutaj sobie liczby, czyli tak, przy cząstce alfa tu jest u góry czwórka, na dole jest 2, prawda, żeby bilans się zgadzał, to 238 minus 4, tutaj pojawi się 234, a tutaj na dole 94 minus 2, tu będzie 92. Oczywiście można sprawdzić w drugą stronę. 92 plus 2 daje 94, 234 plus 4 daje 238. Czyli już znaleźliśmy ten nasz pierwiastek X. No oczywiście kwestia teraz odpowiedzi, co to za pierwiastek jest, prawda? To tutaj musimy sięgnąć do tablicy Mendelejewa, która jest w karcie wzorów. Mamy już tablicę Mendelejewa, a teraz popatrzmy na liczbę atomową, bo ona jest decydująca. W naszym przypadku jest to 92, czyli ja tutaj odczytuję, że mamy do czynienia z uranem. Co prawda liczba masowa jest troszkę inna, ale liczba atomowa odpowiada naszemu przypadkowi. Czyli mamy do czynienia z uranem. Teraz już tylko wpiszemy sobie, że mamy do czynienia z uranem. Tak? Liczba masowa to 234, a liczba atomowa, ta decydująca właśnie, to 92. I to jest koniec tego zadania. Przechodzimy do kolejnego. Zadanie 12.2. Energii kinetycznej jądra pierwiastka X i cząstki alfa tuż po rozpadzie jądra tego naszego plutonu. Oznaczamy odpowiednio jako E kinetyczne X i E kinetyczne alfa. Mamy policzyć iloraz E kinetyczne X w stosunku do E kinetyczne alfa. Mamy zapisać obliczenia. Tutaj dla przypomnienia w tej informacji ogólnej na początku było powiedziane, że stosunek mas tego jądra X do alfa to jest 58,5. My już wiemy, że to X to jest nasz uran. Tak? I tutaj taka wskazówka. Skorzystaj z zasady zachowania pędu. I teraz Wam powiem, że często ja ignoruję te wskazówki, ale w tym przypadku ona tutaj nam się bardzo przyda. Także rozwiązujemy. Teraz przypomnijmy sobie, jak sprawa będzie wyglądała z pędem. W karcie wzoru wzór na pęd wygląda w ten sposób, prawda, że jest to wielkość wektorowa i to jest iloczyn masy i wektora prędkości. Tak? W karcie wzorów mamy coś takiego. Teraz druga sprawa. Pęd przed rozpadem jądra będzie się równał pędowi po rozpadzie jądra. Przed rozpadem jądra jądro jest oczywiście w całości, prawda, jego prędkość jest równa 0. Tak? Jądro jest nieruchome, więc pęd będzie się równał 0. Tak? A po rozpadzie pęd, czy można powiedzieć suma pędów tych dwóch cząstek też będzie musiała być równa 0, no bo zasada zachowania pędu obowiązuje.
Teraz zobaczcie, żeby to stało się prawdą, to cząstki muszą rozbiegać się w dwie przeciwne strony, czyli mają ten sam kierunek, ale przeciwne zwroty. I możemy napisać oczywiście to równanie na zasady zachowania pędu, z czego wynika, że pęd cząstki alfa równa się pędowi cząstki x. Na logikę widzicie, prawda, że ze względu na to, że masy są różne, no to odpowiednio tutaj te wektory czy wartości prędkości też muszą być różne. Jeszcze tylko mały komentarz, dlaczego napisałem w ten sposób nasze równanie na zasady zachowania pędu. Pamiętajcie, że przy równaniach ruchu, szczególnie tam, gdzie występują prędkości czy pęd, trzeba założyć sobie, który zwrot jest zwrotem dodatnim. Tak? Ja założyłem sobie, że to jest mój zwrot dodatni, więc wektor V alfa będzie ze znakiem plus, ponieważ zwrócony jest zgodnie. Prawda? Czyli tutaj będzie znak plus. Oczywiście wektor Vx jest skierowany w drugą stronę, to tutaj będzie znak minus. Stąd to równanie. Tutaj to już oczywiście tylko przekształcenie. Zapisałem już tylko wzór na pęd za pomocą mas i prędkości. Zauważcie, że pędy obu cząstek co do wartości są takie same, prawda? Oczywiście masy się różnią i odpowiednio prędkości, ale pędy obu cząstek są takie same. Teraz będzie ważna dla nas relacja pomiędzy energią kinetyczną a pędem. Zobaczcie, ja tutaj piszę wzór na energię kinetyczną. Wystarczy, że w liczniku i w mianowniku dołożymy masę, prawda, czyli pomnożymy przez m, tak? Co otrzymamy w liczniku? Mv do kwadratu, prawda? Czyli będzie to pęd do kwadratu, a w mianowniku mamy dwa razy masę, prawda? Czyli to jest wzór wiążący nam energię kinetyczną z pędem i z tego skorzystamy za chwilę. Znamy już relację pomiędzy energią kinetyczną a pędem. Dla przypomnienia ja tylko powiem, że pęd co do wartości jest równy dla cząstki alfa i dla cząstki x. Oczywiście ma przeciwne zwroty, ale co do wartości to są te same wartości. I teraz możemy sobie łatwo policzyć wartość energii kinetycznej dla cząstki x. Tak, i tu wprowadzając odpowiednio dane, dostajemy taki wynik, że to jest pęd do kwadratu przez 2mx i energię kinetyczną dla cząstki alfa będzie to p do kwadratu, prawda, przez dwie masy cząstki alfa. Naszym zadaniem jest policzenie stosunku tych energii, energii kinetycznej cząstki x do energii kinetycznej cząstki alfa i ja już tylko wprowadzam to do wzoru. Algebraicznie oczywiście przekształcam, widzicie, ja już chyba nie muszę tego komentować, tak? Dwa ułamki dzielą się przez siebie, czyli muszę wykonać mnożenie pierwszego ułamka przez odwrotność drugiego, tego, który jest w mianowniku, i wychodzi nam taka wartość, że to jest stosunek masy cząstki alfa do masy cząstki X. Oczywiście skorzystamy z informacji, która jest podana w treści, także mx do m alfa to jest 58,5, czyli jedyne co muszę zrobić, to policzyć odwrotność tej liczby i to jest w efekcie 17 tysięcznych i na tym kończy się to zadanie. Przechodzimy do kolejnego. Zadanie 12.3. Próbka Z zawierająca izotop plutonu wytwarza energię w postaci ciepła na skutek rozpadu promieniotwórczego tego izotopu plutonu. Moc cieplną generowaną przez tę próbkę oznaczamy jako P. Próbka w pewnej chwili T0 wytwarzała moc cieplną równą P0, to jest nasza wartość bazowa czy startowa. Dokładnie po czasie 5 lat od chwili T0 moc cieplna spadła do wartości następującej 96,13 Joula na sekundę. Przyjmij, że moc cieplna wytwarzana przez próbkę Z jest wprost proporcjonalna do liczby jąder izotopu plutonu. Prawda? To jest kluczowa i bardzo ważna informacja, z której oczywiście skorzystamy. I teraz mamy policzyć T duże, czas połowicznego rozpadu izotopu plutonu. Tak, zapisać obliczenia, wynik podać w latach, zaokrąglony do dwóch cyfr znaczących. I tutaj pewne wskazówki, bo to już oczywiście pachnie równaniami wykładniczymi i z wykorzystaniem logarytmów, także pewne wzory. Być może będą pomocne, ale damy sobie, myślę, radę. No dobrze, zaczynamy. Przypomnijmy sobie, jak to jest z tym rozpadem atomowym. Ja tutaj specjalnie przypominam wykres, który zapewne pamiętacie z lekcji fizyki, że ten rozpad odbywa się według takiej krzywej wykładniczej, która jest opisana wzorem i ten wzór oczywiście znalazłem w karcie wzorów. Prawda? Teraz kwestia tylko, żeby go dobrze, poprawnie zinterpretować. Na początku, tak, mamy pełną liczbę jąder atomowych, które są jakby do dyspozycji w próbce i to wszystko odbywa się w czasie, to jest jakby punkt startowy, czyli czas T0. Tak? Po pewnym czasie, tak, coraz więcej jąder atomowych ulega rozpadowi, a mniej pozostaje w próbce i taki charakterystyczny punkt to jest czas połowicznego rozpadu, u nas oznaczany jako T, prawda, czy tutaj jako tau, i tutaj widzimy, że tych jąder pozostała dokładnie połowa.
Teraz informacja istotna, którą wprowadza autor, jest taka, że ta próbka emituje energię cieplną i ona jest proporcjonalna do liczby jąder, które pozostają, czy które nie uległy rozpadowi. Prawda? Czyli tutaj moc emitowana, można powiedzieć, że byłaby P0, tak? A z czasem ta moc emitowana będzie spadać. No i autor podaje taki czas, 5 lat. Moglibyśmy go tutaj gdzieś hipotetycznie sobie zaznaczyć, prawda? Czyli T równe 5 lat i temu czasowi odpowiadałaby emisja już odpowiednio mniejsza. Jest to tylko no, symbolicznie, tutaj ja zaznaczę może, żebyście dobrze to zrozumieli. Tutaj byłaby ta moc emitowana na poziomie 96, tak, te 96,13 Joule na sekundę, czyli już odpowiednio mniejsza. Ale naszym zadaniem jest obliczenie tak naprawdę tego czasu połowicznego rozpadu, czyli wykorzystując te informacje, które mamy, musimy w cudzysłowie, brzydko powiedziawszy, dogrzebać się do tej zmiennej, tej niewiadomej T, tak? No, jeżeli rozumiecie ten proces, napiszemy równania i postaramy się to zrobić. Teraz wszystko zapiszemy za pomocą wzorów. Wzór podstawowy na ilość jąder pozostających w próbce w funkcji czasu. W czasie t równym 0, czyli na starcie, moc emisyjna, prawda, cieplna, to jest 100 J na sekundę i mamy do czynienia z pełną próbką, czyli N0 jąder jest w próbce. Po 5 latach moc emisyjna spada do takiego poziomu i oczywiście jąder pozostających w próbce jest mniej, tak? Bo tutaj ten wzór to nam opisuje, prawda? T równa się 5, T małe równa się 5. Czyli widzicie dwa równania, które wykorzystamy już do rozwiązania naszego zadania. Teraz zobaczcie, mamy równanie pierwsze, mamy równanie drugie. Jak je rozwiązać? Możemy oczywiście pomnożyć to na krzyż, tak jak robi się to przy okazji proporcji, prawda, w proporcjach matematycznych. Ja tutaj wymyśliłem troszkę inną metodę, że ja sobie stronami tutaj równanie drugie podzielę przez równanie pierwsze, czyli można powiedzieć wprowadzę tutaj taką kreskę ułamkową w to miejsce, prawda, tutaj i tutaj, prawda, i to, co jest na dole, podzielę przez to, co jest na górze. No i powstanie mi takie wyrażenie, które sobie, widzicie, przekształcam, prawda, i dochodzę do takiej postaci, tak, która już jest dość wygodna. Tak, zaraz skupimy się na tym, jak to rozwiązać. Czyli można powiedzieć, że odtąd, od tego momentu działamy już czysto matematycznie. Co tutaj dalej należy zrobić? Mamy już to nasze równanie wykładnicze, prawda? Niewiadomą jest oczywiście t, czyli czas połowicznego rozpadu.
Czyli ja muszę się w jakiś sposób dostać do tej zmiennej t. T małe to oczywiście 5 lat. Ja tutaj sobie to już wprowadzam, prawda? Czyli mamy takie równanie. Teraz zobaczcie, dochodzimy do takiej postaci. Żeby dostać się do zmiennej t, to ja muszę obustronnie to równanie zlogarytmować. To może być troszkę kłopotliwe jeżeli nie uczyliście się matematyki na poziomie rozszerzonym, tylko na poziomie podstawowym, dlatego być może z taką operacją nie jesteście zaznajomieni, ale myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Logarytmuję obie strony równania logarytmem o podstawie 2. Dlaczego? Ano dlatego, że tutaj mam do czynienia z dwójką, prawda? Tutaj operujemy dwójką, dlatego logarytm o podstawie 2 będzie jak najbardziej uzasadniony, prawda? Wszystko po to, żeby dostać się do tej potęgi. Takie działanie tutaj po tej stronie spowoduje, że ja już mam do czynienia z takim wyrażeniem, prawda? Czyli ten logarytm o podstawie 2 z dwójki w odpowiedniej potędze uprości się do takiej postaci. I zostaje mi po prawej stronie tutaj logarytm o podstawie 2. Oczywiście teraz, jeżeli macie kalkulator o większych możliwościach, czyli taki naukowy, czy w jakiejś pełnej wersji, on da radę sobie to policzyć. Ale nie każdy kalkulator da radę to zrobić, dlatego musimy logarytm o podstawie 2 zamienić na logarytm o podstawie 10, prawda? Bo z takim logarytmem kalkulatory już sobie poradzą i ja to tutaj robię. Prawda? Oczywiście to są już zagadnienia matematyczne i wykorzystujemy wzór, który nam autor podpowiada, prawda? W tych wskazówkach na początku zadania. Tak? Logarytm o podstawie 2 ja muszę zamienić na iloraz, czy dzielenie logarytmów o podstawie 10 według tego wzoru, który tutaj jest podany. Ktoś, kto ma doświadczenie z logarytmami, wie, o co chodzi. Ktoś, kto tego doświadczenia nie ma, może być to troszkę kłopotliwe, prawda? Ale myślę, że poradzicie sobie z takim obliczeniem. No i dochodzimy do takiej postaci, tak? I teraz wystarczy tylko małe, drobne przekształcenie, prawda? I ten czas połowicznego rozpadu wychodzi nam z bardzo dobrym przybliżeniem na poziomie 88 lat. I to jest odpowiedź na to pytanie. Powiedziałbym, że koncentrujemy się, czy główny wysiłek idzie tutaj na operacje algebraiczne, prawda? Czyli czy równania wykładnicze z elementami logarytmów i to już nie w takiej prostej wersji. Także to tutaj było może elementem najtrudniejszym. Słuchajcie, dziękuję Wam. To było ostatnie zadanie z tej matury, czyli CKE 2025 roku w maju. Pozdrawiam Was i do następnych materiałów.